Materiał ma charakter edukacyjno-informacyjny i opiera się na publicznie dostępnych źródłach historycznych oraz analizie przekazów kulturowych. Nie zawiera treści nawołujących do nienawiści ani dezinformacji. Cześć, z tej strony Sylwia z kanału Wizje Nowego Świata. Dziś porozmawiamy o czymś, co zaczyna się materializować na naszych oczach, o rozpadzie Unii Europejskiej, który już kilkadziesiąt lat temu przewidział ojciec Czesław Klimuszko. Czy to możliwe, że właśnie wchodzimy w czas jego przepowiedni? Czy Polska, Europa Środkowa i Trójmorze mają odegrać szczególną rolę w przyszłym porządku świata? Posłuchajcie uważnie, bo te słowa mogą zmienić wasze spojrzenie na to, co dzieje się teraz w Europie. Ojciec Czesław Klimuszko, franciszkanin, jasnowidz, uzdrowiciel, znany z niezwykle precyzyjnych przepowiedni dotyczących Polski, świata i losów ludzkości. Jego wizje, spisywane jeszcze w czasach P R L u, dziś zadziwiają dokładnością. Dotyczyły zarówno zmian klimatycznych, technologii, jak i wielkich przemian geopolitycznych, których kulminacja ma mieć miejsce właśnie w dwudziestym pierwszym wieku. Oto fragment jednej z najbardziej znanych przepowiedni Klimuszki. W przyszłości przyjdzie wielki rozłam. Europa, ta stara, zmurszała struktura, zacznie się chwiać, a narody będą z niej odchodzić. Unia ludzi Zachodu pęknie jak stara misa. Ludzie, którzy mieli budować pokój, zaczną knuć i dzielić. Wtedy narody zaczną szukać schronienia w sercu kontynentu, tam, gdzie jeszcze bije moralność. Interpretacja. Zmurszała struktura to odniesienie do Unii Europejskiej jako instytucji oderwanej od wartości. Unia pęknie jak stara misa, bezpośrednie wskazanie na rozpad U E. Narody odchodzące, Brexit, napięcia wewnętrzne we Francji, Włoszech, Hiszpanii, Węgrzech, Polsce. Schronienie w sercu kontynentu, możliwa aluzja do Trójmorza i Europy Środkowej, Polska jako centrum duchowe i moralne. Fakty na dziś. Brytyjczycy opuścili U E, Holandia i Francja, wzrost poparcia dla sił narodowych i antyunijnych. Włochy, Węgry i Słowacja buntują się przeciwko Brukseli. Polska i inne kraje Trójmorza budują regionalne sojusze energetyczne i wojskowe. Kryzys wartości, cenzura, presja ideologiczna z Zachodu coraz bardziej odpychają kraje Europy Środkowej. Wniosek. Rozpad U E nie musi oznaczać nagłego końca, ale rozkład wewnętrzny i stopniowe odchodzenie państw z własnej woli to proces, który już trwa. Kolejny cytat dotyczy przyszłości Polski i jej duchowej roli. Polska będzie źródłem nowego prawa na świecie, zostanie tak uhonorowana wysoko jak żaden kraj w Europie. Polskie orły będą się kłaniać narody Europy. Widzę mapę Europy, widzę orła polskiego w koronie. Polska jaśnieje jak słońce i blask ten pada naokoło. Do nas będą przyjeżdżać inni, aby żyć tutaj i szczycić się tym.
Interpretacja. Klimuszko przewidywał, że Polska stanie się duchowym i moralnym przewodnikiem Europy. W obliczu kryzysów inne narody będą szukać w niej oparcia i wzoru do naśladowania. Kolejny cytat o katastrofie naturalnej i zagładzie części Europy. Potem rakiety pomkną nad oceanem, skrzyżują się z innymi, spadną w wody morza, obudzą bestie. Ona się dźwignie z dna. Piersią napędzi ogromną falę. Widziałem transatlantyki wznoszone jak łupinki. Ta góra wodna sunie ku Europie. Nowy potop. Zadławi się w Gibraltarze. Wychłupnie do środka Hiszpanii. Wleje się na Saharę, zatopi włoski but, aż po rzekę Pad. Zniknie pod wodą Rzym ze wszystkimi muzeami, z całą cudowną architekturą. Interpretacja. Proroctwo to opisuje możliwą katastrofę naturalną lub konflikt zbrojny, który doprowadzi do zniszczenia znacznej części Europy, w tym Włoch. Symbolicznie może to oznaczać koniec pewnej epoki i początek nowej. Następny cytat dotyczy bezpieczeństwa Polski w obliczu globalnych zagrożeń. Nasz naród powinien z tego wyjść nie najgorzej. Może pięć, może dziesięć procent jest skazane. Wiem, że to dużo, że to już miliony, ale Francja i Niemcy utracą więcej, Italia najwięcej ucierpi. To Europę naprawdę zjednoczy. Ubóstwo zbliża. Interpretacja. Pomimo globalnych katastrof, Polska ma pozostać stosunkowo bezpieczna. Klimuszko sugeruje, że wspólne doświadczenie trudności może zjednoczyć narody Europy. Kolejny cytat będzie o migracjach i zmianach demograficznych w Europie. Widziałem żołnierzy przeprawiających się przez morze na takich małych, okrągłych stateczkach, ale po twarzach widać było, że to nie Europejczycy. Widziałem domy walące się i włoskie dzieci, które płakały. To wyglądało jak atak niewiernych na Europę. Wydaje mi się, że jakaś wielka tragedia spotka Włochy. Następnie przytoczę cytat o powrocie Polaków do ojczyzny. Niech Polacy z całego świata wracają nad Wisłę. Tu się im nic nie stanie. Interpretacja. Klimuszko zachęcał Polaków mieszkających za granicą do powrotu do ojczyzny, sugerując, że Polska będzie bezpiecznym miejscem w obliczu nadchodzących globalnych wydarzeń. O duchowej roli Polski cytat rozszerzony. Jeśli chodzi o nasz naród, to mogę nadmienić, że gdybym miał żyć jeszcze pięćdziesiąt lat i miał do wyboru stały pobyt dla siebie w dowolnym kraju na świecie, wybrałbym bez wahania jedynie Polskę. Pomimo jej nieszczęśliwego położenia geograficznego, nad Polską bowiem nie widzę ciężkich chmur, lecz promienne blaski przyszłości. Interpretacja. Klimuszko przewidywał, że Polska stanie się duchowym i moralnym przewodnikiem Europy. Pomimo trudnego położenia geograficznego, nad Polską widział jasną przyszłość. W swoich przepowiedniach ojciec Klimuszko często podkreślał wyjątkową rolę Polski w przyszłości Europy. Przewidywał, że Polska stanie się duchowym i moralnym przewodnikiem kontynentu.
do którego inne narody będą się zwracać w poszukiwaniu wsparcia i inspiracji. Polska będzie źródłem nowego prawa na świecie, zostanie tak uhonorowana wysoko jak żaden kraj w Europie. Polskie orły będą się kłaniać narody Europy. Widzę mapę Europy, widzę orła polskiego w koronie. Polska jaśnieje jak słońce i blask ten pada naokoło. Do nas będą przyjeżdżać inni, aby żyć tutaj i szczycić się tym. Choć nie wspominał bezpośrednio o Trójmorzu. Jego wizje sugerują, że Polska odegra kluczową rolę w kształtowaniu nowego porządku w Europie, co może być interpretowane jako zbieżne z ideą współpracy państw Europy Środkowo-Wschodniej. Trójmorze to inicjatywa współpracy państw położonych między Morzem Bałtyckim, Adriatyckim i Czarnym, mająca na celu wzmocnienie integracji regionalnej w Europie Środkowo-Wschodniej. Choć ojciec Klimuszko nie odnosił się bezpośrednio do tej koncepcji, jego przepowiednie o rosnącym znaczeniu Polski mogą być postrzegane jako prorocze wizje wzmacniania pozycji naszego kraju w regionie. To, co widzimy dziś na mapie Europy, to dopiero początek. Ojciec Klimuszko przestrzegał nas, ale też dawał nadzieję. Nadchodzący czas będzie trudny, ale to właśnie Polska i sąsiednie kraje mają odegrać kluczową rolę. Nie w hegemonii, ale w duchowej odbudowie kontynentu. Dlatego dziś pytanie do ciebie. Czy uważasz, że rozpad U E już się zaczął? Czy Polska ma do odegrania większą rolę niż nam się mówi? Zostaw komentarz i zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej takich analiz. Książki, po które warto sięgnąć. Moje widzenie świata, ojciec Czesław Klimuszko, autobiograficzna, opowiada między innymi o snach proroczych, wizjach i przeczuciach. Przestrogi i proroctwa ojca Klimuszki, opracowanie Haliny Łabędź, zawiera najwięcej zebranych jego wypowiedzi prorockich i refleksji o przyszłości świata i Polski, wspomnienia osób, które go znały osobiście, relacje z klasztoru w Elblągu i notatki z rozmów, często cytowane w publikacjach prasowych z lat dziewięćdziesiątych.